Bitcoin jest o włos od przebicia nowego A T H. Zatrzymaliśmy się na sto dziewięć tysięcy czterysta siedemdziesiąt dwa. Nie ma zbyt dużego wolumenu, cena wciąż rośnie, ludzie pakują się na maksa w longi i teraz najważniejsze pytanie. Shortujemy czy longujemy? Na pewno potrzeba kilka dni i na pewno trzeba zwrócić uwagę na kilka kluczowych kwestii, które mogą pojawić się na Bitcoinie, bo teraz to, co najważniejsze, to przygotować odpowiednie strefy i zastanowić się, gdzie będziemy czekali na ewentualne ruchy korekcyjne, żeby dołączyć do longów, albo wybicia konkretnych stref, żeby zastanowić się nad shortowaniem krótkoterminowo rynku, no bo tak silnego impulsu wzrostowego długoterminowo na pewno nie ma co shortować. Do tego zobaczcie, na rynku tradycyjnym również wzrost i pewnie pamiętasz z naszych market update'ów, że tą strefę wyznaczałem jako strefę oporu pod ewentualne odreagowanie, które na ten moment nie ma miejsca i znajdujemy się teraz właśnie w strefie, w której doświadczamy pewnej konsolidacji w okolicy pięć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt jeden punktów. Powrót do tej czerwonej strefy mógłby być tutaj dobrym miejscem do zajmowania pozycji długich w okolicy pięć tysięcy siedemset dwadzieścia cztery. Jednak to, co ciekawe również, to zobaczcie, że z niższego timeframe'u widzimy, że tworzyliśmy tutaj formację klina, no i ten klin został wybity dołem, ale tylko delikatnie. Teraz wracamy do albo potwierdzenia tego klina od dołu, co mogłoby spowodować nam spadki do C M E gapa na pięć tysięcy siedemset trzydzieści jeden, albo kontynuację ruchu wzrostowego, więc musimy obserwować, czy uda nam się wybić opór na poziomie pięć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt. Na dodatek złoto jest teraz w bardzo ciekawym miejscu. Zobaczcie, wcześniej bardzo długo tworzyliśmy taki kanał spadkowy i możemy wyznaczyć ważne wsparcie, biorąc pod uwagę tą konsolidację na trzy tysiące dwieście dolarów, że teraz znajdujemy się pod oporem na poziomie trzy tysiące trzysta czternaście dolarów, które może być naszym miejscem do albo zajmowania pozycji krótkich, co nie jest aż tak zalecane w tak silnym trendzie wzrostowym na złocie, albo do poczekania do momentu, w którym zejdziemy rzeczywiście do naszej strefy wsparcia na trzy tysiące dwieście dolarów i stąd próbę podjęcia pozycji długich. Gdybyśmy utracili właśnie tą strefę na złocie trzy tysiące dwieście dolarów, wtedy kto wie, czy nie będziemy zatrzymywali się właśnie w okolicy tej konsolidacji na trzy tysiące dolarów za uncję. I teraz jeszcze, kiedy popatrzymy sobie na profil wolumenowy, to jest to, co wciąż powtarzam. Zauważcie, że mamy bardzo silne wzrosty i na ten moment no nie widać tego bardzo mocno na wolumenie. Pozytywną informacją jest to, że rzeczywiście ten wolumen wzrostowy zaczyna się pojawiać, ale czy on jest na tyle wysoki, żeby rzeczywiście potwierdzał nam mocne wzrosty? No niekoniecznie, ale to jest tylko czysta analiza techniczna, ponieważ patrząc na to, jak wcześniej Bitcoin się zachowywał, no to można by powiedzieć, że właśnie te momenty, w których tego wolumenu nie było aż tak dużo, były też momentami, w których Bitcoin wybijał nowe szczyty. Dlatego teraz wybicie aktualnego A T H, które jest na poziomie sto dziewięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt jeden, może ten wolumen nam przynieść, ponieważ jeśli rzeczywiście zbierzemy płynność właśnie z tego ostatniego szczytu, to właśnie tutaj może się pojawić bardzo duża Presja kupujących na to, że tracą już okazję i ten wolumen gwałtownie może wpłynąć na rynek, co oznaczałoby zatrzymanie się bitcoina w okolicach może nawet stu piętnastu czy stu dwudziestu tysięcy dolarów. Biorąc pod uwagę poziomy płynności, zauważcie, że z ostatnich trzech dni poziomy płynności są w okolicy sto pięć siedemset dwadzieścia dziewięć, czyli jest tutaj przestrzeń do tego, żeby zbudować jakąś korektę na rynku, zejść do tych okolic stu pięciu, czyli de facto też do okolic ważnej strefy wsparcia, która tutaj zrobiła nam się na strefie dziennej i stąd potwierdzić właśnie ten impuls i generować kolejne wzrosty. Zobaczymy, czy to rzeczywiście będzie miało miejsce. A ja z tego wszystkiego zapomniałem się przedstawić, więc ciao, buongiorno, z tej strony Grimcreed, a to nasze kolejne Grim Talks z szybką aktualizacją rynku kryptowalut, tak samo jak szybko Bitcoin prawdopodobnie już niedługo przebije nasze A T H. Pamiętaj, że wszystko, co tutaj usłyszysz, nie jest żadną poradą inwestycyjną, jest to wyłącznie moja opinia, którą możesz wykorzystać w celach edukacyjnych, ale ryzyko inwestycji w kryptowaluty wiąże się z utratą kapitału lub też z jego pomnożeniem. Dzisiaj opowiemy sobie o Bitcoinie, o Etherze i przedstawię kilka stref na altach, ponieważ tam będziemy szukali okazji zakupowych, jednak dopiero po spełnieniu pewnych warunków, o których będziemy właśnie dzisiaj na tym market update'cie mówili. Ale jest jeden warunek, żebyś mógł o tym wszystkim usłyszeć. Kluczowe jest, żebyś zostawił teraz łapkę w górę. To mi daje informację, że oglądasz to z uwagą i że materiał jest dla Ciebie wartościowy, oraz subskrypcję i dzwoneczek, bo jak było widać po ostatnich market update'ach, jeśli nie dostajesz powiadomienia o market update'cie, bardzo często tracisz wtedy okazję do zbudowania sobie odpowiednich pozycji, które my kontynuujemy na zamkniętej grupie, a które na market update'ach bardzo często się pojawiają. Więc łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek. My przechodzimy sobie już do indeksu dolara i zobaczcie, że teraz przebiliśmy oczywiście tą naszą strefę stu punktów, na którą często zwracaliśmy uwagę. No i jeśli indeks dolara zaczyna teraz spadać, to kolejnym naszym naturalnym punktem będzie strefa w okolicy dziewięćdziesiąt osiem pięćset, a następnie te dołki na dziewięćdziesięciu siedmiu punktach. Każdy spadek indeksu dolara to prawdopodobieństwo, przynajmniej historycznie tak było, to prawdopodobieństwo wzrostów na krypto, bo kiedy sam dolar słabnie, wtedy inne aktywa wyceniane do niego mogą wzrastać. Zobaczcie również, że na wykresie U S D T dochodzi do bardzo ważnego miejsca. Zwróć uwagę na tą przerywaną białą kreskę z H jeden, jeden, dwa, trzy. Te trzy próby były momentem, w którym ta strefa wsparcia działała bardzo dobrze i generowała impuls wzrostowy. Jednak jak wiesz, o ile już oglądałeś mój kurs tradingowy, który teraz nawet pojawia się w prawym górnym rogu ekranu, tam jest jedna z lekcji, którą właśnie o strefach wsparcia możesz sobie obejrzeć, no to im częściej dana strefa jest testowana, tym słabsza się staje i właśnie z tym mamy do czynienia w tym momencie. Może to nie jest jeszcze bardzo mocno potwierdzone przebicie, ale zobacz, że w tym momencie czwarte zetknięcie się już z tą linią spowodowało przebicie. Dla nas jest to dobra informacja, ponieważ jak oddalimy sobie ten wykres, to dominacja U S D T powinna spadać, ponieważ wtedy Bitcoin wraz z innymi kryptowalutami mogą wzrastać, ponieważ ludzie wymieniają swoje stablecoiny na inne kryptowaluty, więc czekamy aż do zejścia nawet do strefy trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, co mogłoby potwierdzić w najbliższych dniach wybicie chociażby A T H na Bitcoinie, czy podejście pod wyższe poziomy. I teraz bardzo ważna rzecz, ponieważ kiedy analizujemy wykres U S D T, to musimy też przeanalizować sobie wykres kapitalizacji altcoinów, który mówi nam o tym, w jakiej kondycji są same altcoiny. Jeśli ten wykres wzrasta, altcoiny wzrastają, jeśli maleje, altcoiny maleją. I tutaj dla nas bardzo ważnym miejscem jest ta strefa, którą właśnie sobie narysujemy. To jest strefa naszego oporu, kluczowego miejsca, które musimy przebić, ażeby wygenerować kolejny silny impuls wzrostowy na altach, który być może pozwoli nam na wybicie ostatniego A T H. No i wtedy rzeczywiście po przebiciu tej strefy jeden czternaście możemy zobaczyć kolejne silne wystrzały na altcoinach. Oczywiście nie trzeba daleko szukać, bo jeśli uda nam się przebić tą pierwszą strefę, to również do tego miejsca mamy wzrosty w okolicy dwudziestu procent na kapitalizację altcoinów, co może przełożyć się na bardzo mocne zyski, jeśli inwestujesz w altcoiny albo rozgrywasz je na dźwigni. Więc na ten moment ta strefa oporu jest dla nas bardzo ważna, a jak oddalimy sobie również wykres, to widzimy też tutaj jedną rzecz. Zauważ, że tworzy się tutaj pewna formacja flagi, którą teraz narysuję odręcznie mniej więcej w taki sposób. W analizie technicznej, kiedy mamy taką właśnie formację flagi, ona mówi nam o tym, że potencjalnie bardziej prawdopodobne jest wybicie tej formacji w górę. Co za tym idzie, altcoiny będą miały szansę do wzrostów, jednak nie możemy tego analizować tylko pod kątem aktualnej formacji flagi, to musimy również zwrócić uwagę na dominację Bitcoina i zobaczcie, że biorąc pod uwagę nawet perspektywę weekly, jesteśmy na bardzo wysokich jego zakresach. Teraz, kiedy sobie już pokażemy nasze rysunki, zauważcie, że oscylujemy w okolicy miesięcznego naszego poziomu oporu, który teraz staramy się przebić. I teraz, co bardzo ważne, zejdźmy sobie na ośmiogodzinowy wykres. My teraz na dominacji Bitcoina, żeby altcoiny mogły wzrastać, potrzebujemy pewnego uspokojenia. To uspokojenie nastąpi dopiero w przypadku, w którym chociażby na Bitcoinie teraz w okolicy A T H albo po jego wybiciu, to się jeszcze okaże, zauważymy również formację albo flagi, albo pewną konsolidację, ponieważ potrzebujemy trochę uciszyć te emocje związane z Bitcoinem i taka flaga mogłaby sprawić, że dominacja Bitcoina zaczęłaby spadać, ponieważ ludzie, którzy zrealizowali zyski, chociażby biorąc pozycje długie z poziomu siedemdziesięciu sześciu tysięcy dolarów, tak jak ja i mówiłem o tym na naszej grupie zamkniętej, linki do niej znajdziesz w opisie pod filmem, pewnie jeśli będziesz chciał, to je znajdziesz, no to osoby, które otwierały pozycje właśnie z tego miejsca, teraz mają szansę realizować swoje zyski i na przykład reinwestować je w altcoiny, w które aktualnie wierzą lub widzą w nich ciekawe pozycje. Tak samo osoby, które tutaj kupowały bardzo duże pozycje spotowe. Jeśli ty jesteś taką osobą, to właśnie teraz napisz mi komentarz, kupiłem bitcoina nisko, bo wtedy bardzo serdecznie ci pogratuluję osobiście w komentarzu i zostawię serduszko, ponieważ to bardzo, bardzo dobra decyzja, kiedy wszyscy właśnie w tym momencie, jak tak bardzo mocno spadaliśmy, panikowali, ty zdecydowałeś się na zakup. Chapeau bas, chętnie chciałbym z tobą porozmawiać, przyjdź do nas do naszej społeczności Pro, bo takich osób nigdy dość społeczności. No i teraz być może jesteś właśnie w takim miejscu, w którym zrealizujesz sobie część swoich zysków, przez to dominacja Bitcoina delikatnie zacznie opadać, cena Bitcoina niekoniecznie musi mocno spadać, ale właśnie ta dominacja delikatnie tak i wtedy, gdyby to nastąpiło, to rzeczywiście altcoiny będą miały prawo do wybicia się. Jednak w wypadku, w którym Bitcoin będzie silnie wzrastał wciąż, będzie podbijał pod sto dziesięć, sto piętnaście, sto dwadzieścia, to zauważcie, że my tutaj mamy wciąż bardzo dużo przestrzeni do tego, żeby zahaczyć chociażby o strefę sześćdziesiąt osiem pięćdziesiąt cztery i być może dopiero stąd zareagować. Najważniejsza jest teraz obserwacja, czy wybijemy ten szczyt, który właśnie tutaj jest w okolicy sześćdziesiąt pięć czterdzieści dwa. Jeśli tak, no to altcoiny mogą zaznać trochę bólu. Jeśli altcoiny, to również Ethereum, o którym informowałem, że zawieram pozycję długą z okolic bodajże dwa tysiące czterysta dolarów i teraz dla mnie kluczem jest, ażebyśmy przebili strefę dwa i pół tysiąca dolarów, ponieważ jak popatrzymy na wykres H cztery, to zobacz, że jest to nasza strefa bardzo silnego oporu. Wyjście z tej strefy może dać nam możliwy impuls do ataku na A T H, czyli na dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt, a kolejnym targetem wtedy może okazać się strefa dwa tysiące osiemset, a później trzy tysiące trzysta dolarów. Tyle o Ethereum, jeśli chodzi o dłuższą perspektywę. Z krótkiej perspektywy oczywiście, jeśli ta strefa będzie naszym oporem, wtedy szukałbym możliwości dołączenia do ewentualnego trendu w okolicach dwa i pół tysiąca dolarów lub dwa tysiące czterysta trzydzieści jeden. Same poziomy likwidacji Bitcoina z ostatnich dwóch tygodni potwierdzają to, że około dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt trzy czeka tutaj około dziewięćdziesiąt milionów likwidacji, więc jest to pewien magnes dla ceny i będzie kluczowe, jak ona właśnie w tamtym miejscu się zachowa. Jeśli chodzi o dzienny wolumen na giełdach, no to zobacz, że mamy ten wyższy szczyt, o którym mówiliśmy. Na ten moment on cały czas spada i czekamy właśnie na potwierdzenie wyższego dołka, który mógłby powiedzieć nam o tym, że zaczyna tworzyć się tutaj tendencja wzrostowa. Jeśli chodzi o Bitcoina z perspektywy H cztery, no to bardzo ciekawa rzecz, ponieważ zobacz, że tutaj na wykresie Choppiness, o którym ostatnio mówiliśmy, zaczynamy zbierać bardzo dużo siły. Wykres ma bardzo dużo mocy na wykresie czterogodzinowym i pytanie, jak ta moc zostanie wykorzystana, ponieważ równie dobrze z tego miejsca możemy zaliczyć korektę do okolic sto cztery sto pięć tysięcy dolarów i dopiero później wygenerować impuls. Równie dobrze możemy zejść nawet do strefy dziewięćdziesięciu siedmiu ośmiu tysięcy dolarów, ale właśnie równie dobrze też ta siła, która jest na tym wskaźniku, może być wykorzystana do silnego impulsu wzrostowego i tam na przykład do jakiegoś mocniejszego impulsu czy mocniejszej korekty. Na ten moment strefy, które ja obserwowałbym na Bitcoinie pod ewentualne dołączenie do trendu, to na pewno strefa daily na sto sześć tysięcy dolarów, następnie sto siedem siedemset piętnaście oraz poniżej właśnie okolica tych stu pięciu tysięcy, o, o których mówiliśmy w perspektywie poziomu likwidacji. To jest też mocna strefa, biorąc pod uwagę chociażby te nasze ostatnie lokalne szczyty. Jeśli chodzi o pozycje, które zawierane są przez nasz algorytm tradingowy, do którego już w przyszłym tygodniu będzie pobierana grupa testowa trzydziestu osób, które dostaną do niego dostęp jako pierwsze i będą go wspólnie ze mną testowały, no to zauważ, że tutaj on gra w tym momencie tylko longi. Pozycje krótkie są moje, które ja otworzyłem. Pepe mamy w na sześciu dolarach zysku. Solana na razie jeszcze walczy, no i Ethereum również na wzrostach. Bot ma przeznaczone tylko pięćset dolarów, dlatego pozycje są małe, aczkolwiek to jest najważniejsze, że on generuje zyski. Jednak wracając do naszego algorytmu tradingowego, no to jeśli chodzi o ostatnie kilka dni, zobaczcie, jak wyglądają wyniki. Sprawdzam, czy wszystko jest ok. Cały czas na zielono, więc co bardzo ważne, algorytm jest specjalnie przystosowany, pomimo tego, że oczywiście mamy na ten moment jakieś czerwone pozycje, no to zobacz, zaraz z nich wychodzimy i budujemy odpowiednie zyski. Jestem ciekaw, jak będzie wyglądała końcówka dzisiejszego dnia na algorytmie. To będziesz mógł już zobaczyć w naszej zamkniętej społeczności na naszym kanale Greenfeed. Tak samo jak fakt, że wieloryby pootwierały pozycje długie z okolic stu sześciu tysięcy dolarów i w sumie jest w ich pozycjach ponad miliard dolarów. Kto w ogóle pomyślał o tym, żeby tak wysoko budować tak ogromne pozycje długie na Bitcoinie? No dla mnie to na ten moment jest niedorzeczne i niezrozumiałe, ponieważ jest to strefa, w której po pierwsze nie było zbyt dużego wolumenu, a po drugie, chociażby na wykresie weekly i na indeksie Choppiness widzimy, że jest to strefa raczej, w której nie powinno się zbyt wiele dziać. Mimo tego te osoby zaczęły bardzo mocno longować i co bardzo ciekawe, prawdopodobnie podczas trwania tego materiału nam uda się wybić A T H, biorąc pod uwagę giełdę Bybita. Sprawdźmy sobie jakąś giełdę spotową, na przykład Bitstampa i zobaczmy, że okazuje się z tego, co widzę, że mamy nowe A T H na Bitcoinie. No witam Was bardzo serdecznie w tej nowej przestrzeni, w której to zaliczamy sto dziewięć tysięcy pięćset siedemdziesiąt dolarów za jednego Bitcoina. Raz jeszcze ukłony dla tych, którzy właśnie zdecydowali się na zakupy tego Bitcoina i przetrzymanie go tak daleko, tym bardziej teraz na wspólne świętowanie oraz na mądre rozegranie tego rynku. Zapraszam Cię do naszej przestrzeni, gdzie mamy czat traderów, gdzie pewnie jest kilka takich osób jak Ty, które wciąż trzymają swoje pozycje i bardzo dobrze zarobiły na Bitcoinie, ale również zapraszam tutaj osoby, które chcą rozgrywać umiejętnie dźwignię. Zobaczcie kanał Rokiego, on codziennie praktycznie dzieli się swoimi pozycjami na giełdzie Bybit, longi, shorty, mówi Wam co, gdzie, jak. Do tego każdego dnia wrzucamy po kilka analiz coinów, gdzie jesteś poinformowany na bieżąco, co się dzieje na wykresach. No a nasze wyniki to już tylko creme de la creme, bo tutaj możesz zobaczyć, jak właśnie nasza grupa, która w stricte opiera się przede wszystkim na edukacji, w połączeniu właśnie z dawaniem swoich rozgrywek, pozwala generować właśnie takie zyski, jak tutaj widzicie. Co bardzo ciekawe, wprowadzamy też sekcję algo tradingu. O jednej już wspomniałem, do której nabór będzie w przyszłym tygodniu tylko trzydzieści osób, a druga sekcja i specjalny kanał na tym naszym Telegramie Pro będzie w przeciągu czterdziestu ośmiu godzin, więc klikasz pierwszy link w opisie pod tym filmem, dołączasz do naszej społeczności na naszej stronie głównej. Oczywiście ja zapraszam Ciebie, żebyś dołączył za darmo. Wystarczy posiadać konto na giełdzie Bybit. Uważam, że to nie jest nic trudnego założyć takie konto. Tutaj oczywiście jak klikniesz zarejestruj się, zostaniesz przekierowany. W jaki sposób to zrobić? Jeśli masz już konto na Bybicie, no to klikasz, że masz już konto na Bybicie, a jeśli tego konta założyć nie możesz lub nie chcesz, no to karnet na kryptosiłkę czterdzieści dziewięć dolarów miesięcznie. No i prócz dostępu do naszego całego Telegrama masz dostęp do naszej całej i kompletnej bazy wiedzy, gdzie chociażby jest mój kurs tradingowy, gdzie tydzień po tygodniu dodawane są kolejne lekcje, jak chociażby ta, o której wspominałem dzisiaj na początku, czyli jak wyznaczać strefy wsparcia i oporów, albo czym jest tak zwany V WAP. Więc dużo rzeczy do przyswojenia właśnie z wykorzystaniem naszej społeczności. My się nie zatrzymujemy i przechodzimy do analizy naszego, w cudzysłowie, nowego momentu na rynku, czyli Bitcoina. Przeanalizujmy sobie kilka altcoinów, które warto będzie obserwować pod kątem następnych stref. No i tak widzimy, że tao bardzo silnie zaczęło pompować. Zobaczcie, jak silny impuls wzrostowy. Przebijamy naszą linię trendu, no i podchodzimy pod opór, który może wystąpić w okolicach czterystu pięćdziesięciu trzech dolarów. Jeśli rzeczywiście z okolic tych czterystu pięćdziesięciu dolarów zaczniemy zawracać, co biorąc pod uwagę teraz euforię, która wchodzi na rynek, może nie być takie prawdopodobne, no to wtedy szukałbym wsparcia w okolicach czterysta dwadzieścia siedem lub czterysta dwanaście dolarów pod dołączenie do tego impulsu. Jeśli chodzi o Solanę, Solana też pięknie zaczyna wzrastać i bardzo ważne, przebija poniedziałkowy szczyt. Takie przebicie poniedziałkowego szczytu i zgarnięcie płynności właśnie z tego miejsca często oznacza zawrotkę, jakiś impuls spadkowy i korektę nawet do okolic Golden Pocket, czyli w tym wypadku do okolic stu sześćdziesięciu czterech dolarów. Jeśli nie, no to czekamy na wybicie strefy sto siedemdziesiąt sześć i wtedy target na sto osiemdziesiąt cztery dolary. Jeśli chodzi o Injective, zobaczcie, bardzo mocne przebicie poniedziałkowego szczytu oraz przebicie z oporu na dwanaście sześćset trzydzieści osiem. W tym wypadku, biorąc pod uwagę rozszerzenie Fibonacciego, możemy czekać na target w okolicy poziomu trzynaście sto trzydzieści siedem. Jeśli chodzi o sui, sui pięknie sobie radzi. Zobaczcie, strefa rysowana na naszym market update'cie, silny impuls wzrostowy. Teraz podchodzimy pod opór z H cztery na okolicach czterech dolarów. Jeśli ten opór zostanie przebity, no to czekamy na impuls na cztery trzydzieści. Co jeszcze moglibyśmy dodać o Bitcoinie? No to możemy sobie przeanalizować niższą perspektywę. No i możemy oczywiście jasno wyznaczyć sobie właśnie strefę wsparcia w okolicach stu sześciu tysięcy ośmiuset dolarów oraz ta strefa wsparcia, która tutaj jest widoczna gołym okiem, czyli strefa w okolicy sto cztery siedemset siedemdziesiąt siedem. Indeks Choppiness właśnie wchodzi w miejsce dużej mocy, co oznaczałoby właśnie albo kolejne szczyty i podbicie pod te sto dziesięć, sto piętnaście, które de facto już pomału się dzieje, albo wykorzystanie tej siły, która jest tutaj zbierana właśnie na tendencję spadkową. Bardzo dużo rzeczy będzie działo się na bieżąco. Ja już nie mogę się doczekać, kiedy wreszcie odpalimy tą grupę testową. Przy okazji spojrzymy też na to, co się dzieje na rynku ogólnie i widzimy tutaj na tej niebieskiej linii właśnie tu w tym momencie, że spot zaczyna bardzo mocno kupować. Zobaczcie, Delta Spot, jak duża tutaj jest ta kolumna. Binance Spot bardzo mocno kupuje już od poziomu sto siedem, więc ten ruch wygląda na zdrowy. Bardzo ważny moment. Jedyne, co chciałbym, żebyś pamiętał, nie popadaj w FOMO, dołącz do naszego Telegrama, pierwszy link w opisie, zostaw łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i zapraszam Cię czym prędzej do naszego Telegrama Pro, bo jeszcze po tym market update'cie lub jutro z samego rana zrobimy krótką odprawę rynkową, żeby przeanalizować to, co się wydarzyło. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!